Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj spotykamy się w tutorialu brwiowym. Tutorial, aktualizacja dotycząca tych brwi, które mam akurat teraz na sobie. Na brwiach wiele, wiele się zmieniło. Ostatnią aktualizację robiłam, nie pamiętam kiedy, czuję się jak na spowiedzi. Ostatnich grzechów nie pamiętam. E, i nie pamiętam, kiedy one były. Coś wydaje mi się, że koło e, na wiosnę w tamtym roku, więc już trochę czasu minęło, a może i trochę później. Przede wszystkim taką najważniejszą zmianą jest to, że swoje naturalne brwi przestałam rozjaśniać, więc automatycznie te produkty, które zaczęłam właśnie kłaść na swoje naturalnie dosyć ciemne brwi, wychodzą znacznie, znacznie ciemniej. Sądzę, że kolor też wychodzi w tej chwili bardzo ciekawy, ponieważ on jest niemalże idealnie dopasowany do tego koloru włosów, który mam aktualnie właśnie na głowie. Aktualnie od jakiegoś już dłuższego czasu, ale właśnie też ten kolor swój trochę przyciemniłam. Jest bardziej rudy, jest mocniejszy, głębszy rudy i właśnie te brwi są mniej więcej w bardzo podobnej tonacji i kolorystyce właśnie do tych włosów, nie które mam na końcówkach, tylko te, które mam od góry. Na pewno ja sama wyglądam też trochę poważniej i trochę groźniej, ale kobieta zmienną jest i od tego jest makijaż, aby e, próbować różnych możliwości, sprawdzać, w czym człowiek czuje się lepiej, w czym człowiek czuje się gorzej. Od tego jest makijaż. W razie co, jeżeli by pojawiały się takie pytania, to tak, włosy trochę przycięłam, bardziej na równo. Tak jak mówię, przyciemniłam więcej ich, ufarbowałam na rudo, a pokręcone są lokówką o wielkości średnicy trzydzieści dwa milimetry. Tą moją Remington z tą taką właśnie dużą, wielką bańką. Bańką, tak. Resztę, co tutaj widać na filmie, czyli jakaś, nie wiem, biżuteria, produkty, produkty na twarzy, pędzle, wszystko jest zawsze wypisane w opisie na dole i przy tym filmie również tak będzie. W trakcie filmu będzie słychać też, że jestem trochę chora. Aktualnie na dzień dzisiejszy jestem trochę chora, czuję trochę kataru, czuję trochę bólu gardła, trochę wszystkiego tak przychodzi właśnie do mnie przeziębienie. Mam nadzieję, że za mocno nie przyjdzie, ale choroba mnie nie powstrzyma i tak nagram dla Was film, więc nie mam co więcej gadać. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak właśnie wykonać te brwi, to zapraszam na tutorial.
No dobra, możemy przystępować do tutorialu. W tej chwili widzicie moje brwi bez jakiegokolwiek produktu na nich. Dlatego robię aktualizację filmu, ponieważ jak widzicie, te brwi są w tej chwili w swoim naturalnym kolorze. Ja wcześniej brwi rozjaśniałam, więc efekt końcowy też był zupełnie inny. W tej chwili używam innych produktów, efekt końcowy jest zupełnie inny, ale też właśnie mm, inaczej mam, że tak powiem, brwi naturalne, ponieważ są znacznie ciemniejsze, przez co właśnie robi się inny efekt na brwiach. I em, postarałam się zapuścić trochę te moje <clears throat> pseudo-ogonki. I na dzień dzisiejszy to jest raczej szczyt moich możliwości. Tak jak mówiłam w, przed, w poprzedniej aktualizacji, ja nie będę na nowo robić takiego samego monologu. Ja mam e, dosyć grube, chłopskie, takie męskie brwi, które lubią połączyć się w jedną całość, są grube, nie mają ogonka i jeszcze potrafią czasami tak urosnąć, żeby wejść na załamanie powieki. Więc moje brwi to jest taki przypadek mało kobiecy. Dla wszystkich zainteresowanych, jak wyglądały poprzednie brwi, jaka była wtedy metoda i jak wyglądały właśnie mm, przy rozjaśnianych włoskach, taki efekt końcowy jak wyglądał, to odsyłam Was do y, poprzedniej aktualizacji brwiowej. Y, ten film na pewno będzie w kartach tutaj na górze, jak i w linkach na dole w opisie pod tym filmem. Niedawno co nakładałam podkład, więc pierwsze co to biorę grzebyk i brwi wyczesuję i przystępujemy do już rysowania brwi. Wybieram konturówkę w żelu do brwi z Inglota o numerze trzynaście. To jest wściekły rudy kolor. I biorę dosyć precyzyjny pędzel z Zoewy skośny, właśnie przeznaczony do brwi i nakładam tą konturówkę wszędzie tam, gdzie mam po prostu włoski na brwiach. Wjeżdżam pomiędzy włoski dosłownie. Moim celem w tej chwili jest po prostu zabarwienie wszystkich moich włosków na mocno rudy kolor. Na razie jest to dosyć niechlujny proces. Wiadomo, że to będzie wyglądać zupełnie inaczej na sam koniec. Następnie biorę grzebyk i wyczesuję ten produkt z brwi.
Teraz biorę już taki bardzo, bardzo precyzyjny pędzel właśnie do eyelinera skośny, bardzo chudziutki przede wszystkim, to jest najważniejsze. I kolejną taką konturówkę, pomadę do brwi, tym razem z Anastasia Beverly Hills i moja jest w kolorze Auburn, bodajże tak to się wymawia. E, I ona jest bardziej rudo-brązowa i jest dosyć ciemna. Ja jej używam tylko i wyłącznie do podkreślenia brwi tak jakby od dołu i stworzenia ogonka. I tak naprawdę mógłby być to już koniec tej brwi. E, wiadomo, ja tego tak nie zostawię, ja jeszcze będę ją wyostrzać, jeszcze będę ją pociągać, e, pociągać kolorowym żelem do brwi, więc jeszcze tutaj się trochę będzie działo, ale tak czy inaczej na pewno już y, mamy większość brwi, w przeciwieństwie do tego, co było na początku. Teraz biorę zwykły płaski języczkowy pędzelek do korektora i korektor w kolorze waszej skóry, waszej cery i będę rzeźbić właśnie ogonek. Tutaj góry nie ruszam, chyba że coś by mi się ubrudziło, to delikatnie wtedy można poprawić, ale tak to nie robię tutaj takiej e, instagramowej kreski, nie będę robić tutaj czegoś takiego, aby ona nie zrobiła się przesadnie sztuczna. I tak takie brwi jak noszę, no to widać, że one są zrobione, a nie są takie w stu procentach naturalne, ale tak czy inaczej e, chcę, żeby ten ogonek był ostry, żeby tu było ostro, żeby było idealnie właśnie do wycieniowania cieni, żeby to ładnie ze sobą współgrało, ale tutaj od góry staram się zachować taki w miarę naturalny efekt, aby właśnie było widać, powiedzmy, nierówności brwi. I teraz tym samym korektorem używam pędzelka takiego samego, jak używałam do robienia brwi precyzyjnie, czyli skośnego, bardzo cienkiego pędzla do eyelinera i rzeźbię korektorem brew od spodu. Następnie ten korektor rozprowadzam trochę do dołu i mogę wziąć płaski pędzelek do korektora i dalej roz, rozprowadzić właśnie ten korektor, aby nie było takiej ostrej granicy.
I mając już taki zarys brwi, biorę grzebyk i przeczesuję przednią część brwi od spodu, aby pozbyć się takiej pierwszej linii przy rzęsach, yy, przy brwiach, aby pozbyć się właśnie takiego trochę sztucznego efektu. I to, co mi tutaj zostało, takie zęby, no to trzeba przeczyścić korektorem. Ponieważ w tej brwi zawsze brakuje mi dosłownie jednego włoska, to go sobie dorabiam. I brew w tej chwili wygląda w ten sposób. Można ją też na tym etapie już tak zostawić, ale ja jeszcze użyję dwóch kolorowych żeli do brwi. I to są żele do brwi z Kiko. Ja mam o numerze dwa i trzy. Dwójki używam z przodu na brwiach, ponieważ jest jaśniejsza i chcę jaśniejszy, delikatniejszy efekt na samym początku brwi, a następnie na resztę moich brwi używam już takiej dosyć mocno rudej i ciemnej trójki. I w ten oto sposób prezentuje się już zakończona brew. Jeszcze tutaj <laughs> naniosłam parę poprawek. Inaczej być nie mogło. Ale w ten oto sposób już prezentuje się efekt końcowy. I w razie co, tak, mi się chce codziennie robić takie brwi. Ja codziennie robię takie brwi i jest mi z tym dobrze. I w razie co też mam świadomość tego, że istnieje możliwość zrobienia sobie brwi permanentnie. Na razie nie mam raczej zamiaru czegoś takiego robić. No i co najważniejsze, no bałabym się, że ktoś mi po prostu to spieprzy, a tak, to jestem pewna, że jak ja sobie wyrysuję, to będzie tak, jak ja będę chciała. No i to by było na tyle. W tej chwili wracam się dzisiaj z Wami jeszcze pożegnam. Co do jakichś tam wątpliwości na temat, nie wiem, kształtu moich brwi, długości, gęstości i wszystkiego, co może być, to ja już się rozwodziłam bardzo, bardzo długo w poprzednim, e, rzęsa mi się skleiła, w poprzedniej aktualizacji właśnie moich brwi, więc jeżeli em, macie jakieś większe, głębsze pytania na temat właśnie moich brwi naturalnych, to najpierw odsyłam Was do tamtego filmu, a jeżeli nadal nie będziecie wiedzieli tego, czego chcecie się dowiedzieć, to piszcie w komentarzach na dole pod tym filmem swoje pytania. Mam nadzieję, że sądzę, mam nadzieję i sądzę, że tutorial będzie przydatny, ponieważ e, jednak pomady do brwi, właśnie takie konturówki w żelu e, do brwi są jednak produktem trochę trudniejszym niż cień czy kredka, ponieważ jest to tłusta, mokra konsystencja, trochę zaczyna nam się to roznosić, trzeba umieć precyzyjnie pędzlem właśnie tutaj wjechać tak, żeby wyrysować odpowiedni kształt, więc mam nadzieję, że tutorial pod tym względem się przyda i sądzę, że przyda się przede wszystkim osobom, które zmagają się z kolorem brwi do włosów czerwonych i do rudych, bo naprawdę na YouTubie, zarówno polskim czy zagranicznym, możecie znaleźć multum tutoriali e, do brwi, ale do włosów do typu blondu, do brązu, do, do czerni, do takich typowych kolorów włosów, takie, które są jednak znacznie częściej spotykane na głowach niż jakieś rudości, czerwienie, a nie każdy jest taki sam i czasami przyda się tutorial właśnie dla rudowłosych, więc z myślą właśnie o moich rudowłosych y, widzach, widzkach jest ten tutorial. No i dobra, ponieważ tak jak mówię, jestem trochę chora, to mogę za mocno nie myśleć i niektóre sprawy mogły mi na przykład z głowy wypaść, więc jeżeli czujecie, że ten tutorial jest niepełny, że czegoś zabrakło czy coś, macie jeszcze dalej jakieś pytania, to zadawajcie je spokojnie w komentarzach pod tym filmem i ja się z Wami żegnam. To by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w moim kolejnym filmie, jak to zwykle ma miejsce, i do następnego. Na razie.